Cześć, ja nazywam się Przemek Sibera i witam Cię na swoim kanale Afiliacja w pigulce, kanale w całości poświęconym tematyce zarabiania w internecie. Dziś porozmawiamy o ośmiu najczęstszych błędach początkujących afiliantów, abyś Ty nie musiał ich popełnić, kiedy zaczniesz działać. Oczywiście zanim przejdziemy do konkretów, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia tego dzwoneczka obok gdzieś tam, aby być na bieżąco informowanym o nowościach na moim kanale. Zachęcam również do komentowania, lajkowania i przesyłania filmu dalej, żeby jak najwięcej ludzi mogło go obejrzeć. A teraz jedziemy z tym koksem. Intro. Pierwszy, najczęstszy błąd początkujących afiliantów to atakowanie słów kluczowych nisz i krajów, gdzie jest największa konkurencja. Jeśli na ten moment miałbym Ci coś odradzić, to na pewno nie atakuj krajów anglojęzycznych, ani takich nisz jak kasyna na przykład, zdrowie, produkty finansowe. Ja wiem, że tam jest największa marża, największe pieniądze można zarobić, ale tam są w tych niszach najwięksi wyjadacze afiliacji i tak naprawdę bez fajnego budżetu i dużego zespołu nic tam nie ugrasz, zostaniesz po prostu zjedzony. Skup się na niszach dużo mniej konkurencyjnych. Na przykład, powiem Ci taki przykład. Jak zbudować kurnik za sto dolarów? No jest taki fajny temat. W tym artykule możesz nie tylko podzielić się swoją wiedzą, ale także na przykład zaproponować jakieś produkty związane z tą niszą. Czyli na przykład jakaś karma dla kur. Wiem, że teraz śmieszkuję, ale chcę Ci pokazać, o co mi mniej więcej chodzi. Drugi bardzo poważny błąd i bardzo częsty to fakt, że początkujący afilianci lubią rzucać się na produkty, które tak naprawdę nie mają żadnego zainteresowania, albo budują takie strony, które nie zainteresują potencjalnego klienta. Mówi się, że marketing afiliacyjny działa na, w każdej niszy, ale nie do końca się z tym zgodzę, bo na przykład jeśli zbudujesz stronę a la sportową, czy zwykłe jakieś tam wiadomości, to tak naprawdę nikt nie wchodzi tam po to, żeby coś kupować. Jeśli będziesz na przykład opisywał grę Cristiano Ronaldo czy Messiego, a w międzyczasie polecisz skarpetki piłkarskie czy buty, to tak naprawdę bardzo ciężko ci będzie sprzedać taki produkt. Użytkownik, który wchodzi na taką stronę, wchodzi po to, żeby przeczytać newsa i uciekać. Dlatego kiedy budujesz stronę i od razu nastawiasz się na afiliację, celuj w użytkowników, którzy są nastawieni na kupno produktu. Czyli na przykład recenzję jakiegoś produktu, albo ktoś wpisuje w goglach, jak kupić coś tam. Albo właśnie tak jak podawałem wcześniej z tym kurnikiem. Podajesz jakiś poradnik i w międzyczasie polecasz jakieś produkty.
Wtedy masz największe szanse, że coś sprzedasz. Potem mamy trzeci problem, a właściwie błąd, to brak cierpliwości. Pamiętajcie, że afiliacja to biznes jak każdy inny i tutaj nie ma sukcesu z dnia na dzień. Trzeba kupić domenę, znaleźć niszę, opracować content plan, czyli co, o czym tam będziesz chciał pisać, potem wypozycjonować tą stronę. Także zanim przyjdą jakieś widoczne efekty, minie kilka miesięcy. Zazwyczaj jest tak, że początkujący myśli, że to za chwilę będzie i, i kiedy na, tak naprawdę już jest bardzo blisko, zniechęca się i rezygnuje. Dlatego warto na początku łączyć afiliację z normalną pracą, żebyś miał pewne źródło dochodu, a nie, że ty a, buduję stronę, o, za chwilę będę zarabiał, to a, szefie, puh, papiery i rezygnuję z pracy. To, to tak nie działa. Lepiej zostać, mieć coś pewnego i dopiero jeśli będziesz już widział, że dobrze zarabiasz i wychodzisz na tym, wtedy możesz przerzucić się na sto procent na afiliację. Oczywiście, jeśli Cię to satysfakcjonuje i lubisz taką pracę. Czwarty błąd początkujących to spamowanie linkami na lewo i prawo. Zapewne nieraz widzieliście na Twitterze, na Facebooku czy na innych social mediach jakieś dziwne linki z dziwnymi numerkami i zastanawialiście się, po co to ludzie to wrzucają. To jest właśnie spam. Początkujący afilianci myślą, że jak wrzucą jakiegoś linka promującego jakiś produkt na grupę na Facebooku, to że ludzie na to się rzucą i zaczną kupować. Ale w dzisiejszych czasach coraz mniej ludzi daje się na to nabrać i tak naprawdę takie spamowanie bardziej Ci może zaszkodzić niż pomóc. Dlatego jeśli planujesz spamowanie, to od razu Ci odradzam. Przestań marnować czas i skup się na jakości. Czyli daj jakąś wiedzę najpierw, a potem dopiero oczekuj, że ludzie coś od Ciebie kupią. Piąty najczęstszy błąd początkujących afiliantów to używanie zhakowanych wtyczek i szablonów do WordPressa. WordPress to dzisiaj najpopularniejsza platforma blogowa, ja sam używam ją do tworzenia swoich stron i powiem szczerze, że kiedyś również ściągałem zhakowane szablony i wtyczki. Oczywiście, no każdy chce oszczędzić, ale tak naprawdę po pierwsze to jest kradzież i nie jest mi z tym dobrze, a po drugie musisz zdawać sobie z tego sprawę, że taki ktoś, który zhakował wcześniej tą wtyczkę czy tegoż ten szablon, mógł wrzucić do środka jakiś kod, który później da mu dostęp do twojej strony gdzieś tam od tyłu i może ściągnąć twoje dane, może poprzerabiać twoją stronę, albo w ogóle ją skasować z sieci. Szósty błąd to budowanie stron ciężkich. Ciężkich. Mam na myśli takich kombajnów prawdziwych z milionami jakimiś tam funkcjami, jakimiś graficzkami migającymi, żeby to wszystko wyglądało jak tak najbardziej profesjonalnie. Odradzam Wam taki sposób. Jeśli chcecie zbudować stronę afiliacyjną przyjazną użytkownikowi i Google, to musi to być strona lekka, przejrzysta, gdzieś tam menu. Oczywiście menu musi być linki wyróżnionymi kolorami, Nie nawalone jakieś dużo kolorów ogólnie. Ta strona ma po prostu ładnie, ładnie wyglądać, przejrzyście i być bardzo szybka, bo Google lubi szybkie strony. I tak samo użytkownicy. Ty jako użytkownik na przykład jak wchodzisz na stronę i czekasz, aż się ładuje tam pięć sekund, czekasz, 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 no to wiadomo, to zaraz dajesz wstecz i klikasz następną stronę. I tak to właśnie wygląda. Dlatego Twoja strona najlepiej jakby się załadowała w ciągu sekundy. Do tego jest optymalizacja prędkości strony. Można zrobić ją samemu, a można komuś zlecić. Siódmy, najczęstszy błąd początkujących afiliantów to całkowite ignorowanie S E O. S E O to bardzo ważny, jeśli nie najważniejszy zaraz po artykułach element budowania stron, bo tak naprawdę nie wystarczy wrzucić artykułu i czekać, aż ludzie go znajdą, bo, bo go, powiedzmy sobie szczerze, nie znajdą go. S E O to między innymi optymalizacja artykułów pod dane słowa kluczowe, praca nad szybkością strony czy zdobywanie linków. Jest także wiele innych aspektów, o których nie będę teraz mówił, bo zabrałoby mi to bardzo dużo czasu. Postaram się o tym opowiadać w kolejnych filmach. Na koniec błąd numer osiem, czyli pisanie słabej jakości artykułów. Pamiętajcie, dziś liczy się jakość, nie ilość. Kiedyś to były inne czasy, można było wrzucić artykuł o byle czym, o byle jakiej jakości, a że stron było dużo mniej i konkurencja była dużo mniejsza, to było łatwo je wypozycjonować. Dziś musisz mieć artykuł naprawdę dobry. Ja stosuję się do zasady, że ten artykuł nie może mieć mniej niż tysiąc słów i musi odpowiadać jak na, na jak najwięcej pytań związanych z zagadnieniem, które akurat w nim poruszacie. Co warto również dodać, to oczywiście nigdy nie kopiuj artykułów z innych stron. Po pierwsze, to wiadomo, to jest kradzież. Po drugie, Google traktuje taki tekst jako duplicate content i często go albo w ogóle nie indeksuje, albo w ogóle może go i zaindeksujesz, ale nigdy go nie, nie wypromujesz w Google'ach i nigdy nie będziesz wysoko. No chyba że jesteś jakimś Amazonem, Onetem, wirtualną Polską, bo wtedy masz takie authority, że nawet jeśli skopiujesz tekst, tam choćby nawet w osiemdziesięciu procentach, to możesz się wybić. Ale zakładam, że ty jako początkujący raczej do takich nie należysz. Dobra, żeby nie zanudzać, myślę, że w tym momencie wyczerpałem temat. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, skomentuj, może zadasz jakieś pytanie, albo prześlij ten film dalej do znajomych, bo być może również zainteresują się tym tematem. Fajnie by było, gdybyś jeszcze tego nie zrobił, to mógłbyś zasubskrybować mój kanał i kliknąć ten dzwoneczek obok, aby nie opuścić żadnych nowych filmów na moim kanale. Teraz ja Ci dziękuję, trzymaj się ciepło, pozdrawiam, cześć!